Wytrzymały dach to dla mnie spokój, bezpieczeństwo. Zapewnia schronienie, podnosi komfort życia. Za każdym stworzonym dachem stoją ludzie. Ich praca, ambicja do tworzenia rzeczy wyjątkowych. Dotyczy to zarówno dekarzy, jak i producentów. Lata doświadczeń, innowacji, stałego rozwoju, aby stworzyć dzieło mające dawać dach nad głową na długie lata. W tej branży nie można iść na skróty. Każdy detal ma wpływ na końcowy efekt. Jako dekarz z wykształcenia wiem, jak wielkie znaczenie ma jakość materiału, sposób wykonania i pasja, która pozwala, by dążenie do doskonałości łączyło się z radością z pracy. Dach jest narażony na skrajne działania pogody. Czasem chroni w upalny dzień, innym razem walczy ze śniegiem czy deszczem. I tak przez kilkadziesiąt lat. Dlatego materiały, z których jest wykonany, sposób ich obróbki oraz montaż muszą być najlepszej jakości. Są ludzie, którym warto ufać. Ja zaufałem B P dwa, marce, która wyjątkowo dba o to, by ich produkty spełniały najwyższe standardy. To dzięki takim ludziom nadal chcę być blisko dekarstwa.